Zarówno w sobotę, jak i w niedzielę mogliśmy podziwiać czar i szyk dawnych automobili oraz motocykli. Swoje wdzięki i możliwości pokazywały pojazdy z Muzeum Motoryzacji w Otrębusach oraz cacka prywatnych kolekcjonerów. Odbył się również drugi radomski rajd dawnych automobili. Puchar prezydenta miasta Radomia, będący nagrodą za triumf, otrzymała załoga z panem Dariuszem Pełcińskim na czele, startująca w Fiacie tysiąc sto B. W pokazie sprawności tych imponujących maszyn najlepiej radziło sobie auto Poczty Polskiej. Jednak inne ekipy prezentowały się nie mniej elegancko i efektownie. W konkursie na najpiękniejszy pojazd i najbardziej elegancką załogę zwyciężyli państwo Renata i Krzysztof Kosobuccy w Mercedesie sto siedemdziesiąt V, którzy tym samym zdobyli puchar przewodniczącego Rady Miasta. Na scenie głównej swoje niemałe możliwości prezentowali młodzi artyści ćwiczący na co dzień w Resursie. Repertuar oraz aranżacja muzyki i tańca wiernie oddały klimat sal koncertowych lat dwudziestych i trzydziestych ubiegłego stulecia.
Powróćmy jak za dawnych lat, zaczarowanych bajek świat. Miłością swoją piękną baśń na życie zmień. Za siódmym morzem z dala stąd znajdziemy czarodziejski ląd. Szczęście da nam każda noc i każdy dzień.
W oparach absurdu znaleźli się wszyscy widzowie, którzy skusili się wstąpić do sali widowiskowej. W atmosferę dawnych kabaretów przeniósł nas Teatr Poszukiwań z Resursy.
Tak, proszę pani, trzydzieści trzy! Tak, halo? Halo, halo? Halo? Kto mówi?
Halo?
Halo?
Halo? Halo?
Halo, kto mówi?
Halo, Kuba?
Kto mówi?
No ale czy Kuba?
Ale kto mówi?
Jak nie Kuba, to moje nazwisko nic panu nie powiem. To Kuba?
Jaki Kuba?
No Goldberg.
A jak Kuba, to kto mówi?
Rapaport.
Benie?
Tak.
No to Kuba.
Goldberg?
No tak, co jest?
Jest interes do zrobienia.
Interes?
Tak.
Ile można stracić?
Oj, dlaczego mamy tracić? Ty się mnie pytaj, ile można zarobić.
Ile się zarobi, to się zarobi. Ja się pytam, ile trzeba mieć, żeby ryzykować w razie, że się straci.
A to tam głupstwo.
Trudno jest wyobrazić sobie drugą Rzeczpospolitą bez dzielnego Wojska Polskiego. Jak prezentowali się polscy żołnierze w tamtym okresie, pokazały Radomska Grupa Rekonstrukcji Historycznej oraz Radomski Pododdział Kolarzy na odnowionych, oryginalnych wojskowych rowerach produkowanych niegdyś w Radomskiej Fabryce Broni. Była też grupa legionistów Piłsudskiego wraz z wyposażeniem. W tę rolę wcielili się członkowie Związku Strzeleckiego. Niedziela trzynastego września nie okazała się pechowa dla tych, którzy wzięli udział w kryminalnej grze miejskiej, zabili go i uciekł. Szajka złoczyńców ze słynną Renatą z Radomia na czele okazała się łatwym celem dla uczestników gry. Dużym zainteresowaniem cieszył się konkurs na najlepsze przebranie. Jury miało twardy orzech do zgryzienia. Na wyróżnienia zasługiwało wiele osób. Trudno było nie poddać się urokowi wielu uczestników. Ostatnie akordy drugiej edycji Uliczki Tradycji były godne przedniej zabawy tysięcy zadowolonych osób, które w te dwa wrześniowe dni zaszczyciły nas swoimi odwiedzinami. Na zakończenie wystąpił bowiem światowej sławy zespół Kroke.
W niebo poszybowały fajerwerki, które, miejmy nadzieję, są zapowiedzią przyszłorocznych atrakcji. Zapraszamy!